Tylko tyle?
Pesymista i optymista.
O, jak dużo zostało. Super.
Obydwu w życiu spotyka tyle samo porażek i niepowodzeń, ale optymista lepiej je znosi i szybciej się po nich podnosi. A pesymista bardzo szybko się zniechęca. Przyczynę każdej swojej porażki widzi w sobie, dlatego popada w bierność i szybko się poddaje.
Co? 2 godziny zasuwania i nic? Czego bym nie zrobił, to i tak nie uda mi się schudnąć.
Czy pesymiści są skazani na wieczne lęki i związane z nimi porażki? Na całe szczęście nie. Badania psychologów dowiodły, że sposób myślenia nie musi być niezmienny. Optymistycznego myślenia można się nauczyć.
Boję się, że to na mój widok wkurzył się i zaraz każe mi się wynosić.
Film Myśl pozytywnie, czyli jak zostać optymistą, nauczy Cię metod radzenia sobie z negatywnymi myślami i zamiany ich na pozytywne, dzięki czemu łatwiej pokonasz napotkane w życiu trudności.
Przepraszam, ale strasznie mnie dzisiaj boli głowa. A ja myślałem, że pan się nazywa Jacek Przegrany.
A nie, nie, nie. Jacek Wygrany. Z Global Finance.